Cześć, witajcie. Dzisiaj otworzę sobie 8 saszetek, 5 z Topsa, 2 z Fify i jedną z Euro. Jak wiecie, te saszetki dostałem w przesyłce od Adriana Bossa i dzisiaj sobie je otworzę. A więc zaczniemy najpierw od Topsa. Nowa Champions League. Tutaj może tak otworzymy. I mamy ten kod. Możecie sobie wziąć, bo ja w to nie gram. Tutaj Juan Fran. Tam jest specjalna, więc odwrócę szybko. Tutaj mamy Diera, Wilshera. Tutaj jest Locadia. Tutaj jest Juan Fran. Ich karty specjalne. Luka Modric. Ta karta z Realu. Fajnie. Tutaj na bok ja sobie odłożę. Później zrobię podsumowanie i tak. I Juan Fran i Luis. Fajnie. To teraz może otworzymy z Fify. I mamy Jomario. I piękne multiple. Attacking Trio. Messi, Suarez, Neymar. Świetna karta. Naprawdę dobre saszetki się trafiły. Douglas Costa, Dzyuba, Siovas i tutaj jest Ruben Neves. To teraz nadal z Topsa, bo jest ich najwięcej. Tutaj macie koda. I lecimy. Jest Alaba, Caballaro, Guardado i mamy kartę specjalną Vietto z Sewilli. Fajnie. Goal King. Tutaj jest bazóweczka i tutaj również Semedo. To lecimy z kolejną saszetką z Topsa.
Czekajcie chwilę. Dobra, poszło. Macie kolejny kodzik. Serge Aurier. Tutaj mamy Morgana, Chadli. Tu jest specjalna i jest również karta z Realu. One są dość częste. Marcelo, fajnie. I dwie bazóweczki. Hernandez i Calhanoglu. To otworzymy teraz również saszetkę z Topsa. No do tej pory to najlepsza ta multiple była. Mamy kodzik, macie. O, i znów Serge Aurier. Wes Morgan. Czyżby to podobna saszetka? Chadli? Nie wiem, czy to nie jest identyczne. No, bazówki były identyczne. Chyba. I tu mamy Man of the Match. Chyba widzicie. Kiyotake. I Ozil i Warmer. To teraz otworzymy z Fify. I mamy Rooneya. Jest karta specjalna. Rooney. Tutaj jest Ruiz, Marti Cindy, Casemiro. Tutaj jest James Rodriguez, a tutaj Carlos Tevez. Fajnie. A więc teraz otworzymy sobie saszetkę z euro. Dawno ich nie otwierałem. Ben Davies, Topal. Jest karta specjalna Norwood, jego mam już w albumie. Drmić Mehmedi. Tej karty nie przypominam, żebym miał, więc świetnie. Tutaj jest jeszcze dwie bazóweczki, Pedro i Limberski. No i ostatnia saszetka z Topsa. No na razie spoko karty. Zobaczymy, co się na koniec trafi. Tutaj macie koda. I jest Thiago Silva.
Tutaj mamy Walkera, Salvio, tutaj jest Simons i tutaj jest Bale i Di Maria. A więc tak szybko podsumuję, jakie trafiliśmy karty specjalne. Bale, Di Maria, Norwood, Double, Tevez, tutaj jest Marcelo, tutaj Vietto, piękne attacking trio i tutaj Modric i Juan Fran i Luis. A więc to tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na następne. Trzymajcie się. Cześć.